W kolejny dzień w Wiśle. Dziś opuszczam już hotel. Hotel naprawdę fajny. Szukaliśmy, że tak powiem, rozsądnego hotelu ze śniadaniami. W związku z tym, że jest Sylwester, Nowy Rok i baliśmy się, że część restauracji może być pozamykana. No i taki też znaleźliśmy. Naprawdę warunki fajne. Wypoczęliśmy tutaj troszeczkę. Teraz zbieramy się, pakujemy torby i zaraz z rana jedziemy na narty. Ja mam taką zawsze zasadę, że nowy rok zawsze spędzam na stoku. A w związku z tym, że większość ludzi po Sylwestrze albo odsypia, albo leczy kaca i stoki narciarskie zazwyczaj są całkowicie puste. Zobaczymy, czy w tym roku będzie tak samo, czy coś się zmieni. Wybieram jeszcze jakiś stok, na którym nie byłem. Nagram wam warunki narciarskie, jakie są. No i oczywiście zobaczymy, ile ludzi, jakie parkingi będą zapchane. Teraz mamy godzinę 10, myślę, że około godziny 11 będziemy na stoku, więc taka godzina, gdzie wszyscy opuszczają hotele, więc jeżeli mieliby być na stoku, to już powinni się tam pojawiać. No i jesteśmy dzisiaj na Skolnitach, na stoku narciarskim w Wiśle. Mamy nowy rok, więc ludzi jest naprawdę malutko. Parking tutaj na przodzie jest kilka samochodów, ale cały ten tył jest całkowicie pusty, jak widać, więc miejsc jest dużo. Idziemy do wypożyczalni, to jest za mną, zabieramy narty, wypożyczamy narty, znaczy ja mam swoje młodemu wypożyczam narty. Idziemy na stok, na stoku pojedyncze osoby jeżdżą, więc powinno być fajnie. I jesteśmy już na Skolnitach, wyposażeni w narty. Tutaj mamy wyciąg właśnie krzesełkowy, który wyciąga nas do góry. Czy na dzisiaj jest jedna stacja, czy jedna trasa, trasa niebieska, czyli ta bardziej łagodna naokoło. Jak widzicie, na innych trasach śniegu nie ma, ale zaś nie ma co się dziwić. W Wiśle jest zielono tutaj na dole, ale dobrze idzie pojeździć. Kierujemy się. W nocy było troszkę mrozu, więc jest szansa, że będą dobre warunki. Ludzi za dużo nie ma, kolejek nie ma żadnych, więc kierujemy się do kas. Nagram wam, co jest z góry. No jesteśmy na górze, jestem tu pierwszy raz, a tutaj są alpaki, wieże widokowe, więc naprawdę fajnie się zapowiada. Za mną jest restauracja, gdzie można iść sobie coś zjeść i się napić, a sam wyciąg wygląda, że jest dosyć długi, sama trasa, więc troszkę sobie pojeździmy. Zjazd jest troszeczkę stromy, dla osób początkujących, no trzeba się, o tak tu dziecko, nauczyć dobrze kręcić. A tutaj mamy alpaki. Nagrywam z telefonu, bo na nartach nie mam mojej kamery, dlatego jeżeli trzęsie albo jest słaby dźwięk, to nie narzekajcie. O, nie karmić alpak, a tu mamy osiołka, jaki fajny. Tutaj małe baranki, stajenka i alpaki. Kolejny. Moped retro, a tutaj punkty widokowe z widokiem na Wisłę.
No jest rewelacja. Tam jest zamknięte, ale tam właśnie takie punkty widokowe są zrobione. Taka wieża widokowa. Może się uda tam dojechać z drugiej strony. Może z drugiej strony jest wejście. Muszę potem zobaczyć, ale jest piękny punkt widokowy. A tutaj widok na Gołębiowski, Krystal i całą Wisłę. Całe centrum. Tutaj jest na dole, tam na dole, tam jest ta amfiteatr, który wam nagrywałem. Tu jest Gołębiowski hotel tutaj. Tam jest Krystal, który z dołu wyglądał, że jest wysoko. Myśmy gdzieś byli tam. Gdzieś tam byliśmy z hotelem. Tu mamy wyciąg. Jest luneta do oglądania. No i mapa, co gdzie się znajduje. No pięknie. Zapowiada się fajnie. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo mocno wieje. Ale pierwszy zjazd mamy za sobą. Teraz nagram wam, jak wygląda stok. Sam stok jest długi, trasa niebieska jest bardzo długa. Momentami troszkę bardziej stroma dla osób początkujących, dla troszkę bardziej zaawansowanych, średnio zaawansowanych bez problemu. Jeżeli chodzi o sam zjazd, są trzy zakręty, a jakby były wszystkie trasy czynne, tam też są różnego rodzaju, widziałem porobione chopki na deskę, na narty dla tych bardziej zaawansowanych. No i naprawdę fajnie, fajnie to wygląda, fajnie przygotowany stok. Dzisiaj też nie ma dużo ludzi, jest, tak mówię, w nocy był mrozik, śnieg jest fajny, sypki, więc jeździ się rewelacyjnie. A my jedziemy. Zaraz wam nagram, jak wygląda stok. To ruszamy. Początek łagodny. Zakrętem jest troszeczkę bardziej stromo, ale to też, tak jak mówię, dla początkujących nic strasznego. No i tutaj dalej jest łagodnie, troszeczkę większe nachylenie, ale bez jakiejś presji, spokojnie można sobie jechać. No i tutaj jest teraz drugi zakręt, tu jest wyciąg u góry, przejeżdżamy pod wyciągiem. No i teraz jeszcze kawałeczek jest troszeczkę łagodniej, później będzie troszkę bardziej stromo. Oczywiście, jeżeli niebieską trasę można nazwać stromą. Ale zjechał po przerwie letniej, całym roku niejeżdżenia, bez gleby, więc jest dobrze.
Tak to wygląda. A takie widoki mamy dalsze. A warunki, jak widzicie, śnieg jest super, nie ma mult. Śnieg jest sypki. Jeździ się naprawdę przyjemnie. A sam szlak, ten stok, trasa jest naprawdę długa. Można się pobawić, pojeździć, a nawet troszeczkę zmęczyć. No i tu mamy kolejny zakręt, troszeczkę znowu ostrzej. Tu taki moment bardziej prosty, jak widać. Młody już jedzie, więc mogę jechać dalej. Daję radę. Jeszcze jeździ tą fałką tak zwaną. No ale po przerwie letniej, pierwsza do narty, wstał, niech sobie przypomnę, jak się jeździło, bo koniec sezonu jeździł naprawdę fajnie w tamtym roku. No i tu jest zakręt. Jak mówię, to jest troszeczkę minimalnie ostrzej. Zjeżdżamy na dół. Zakręt ostatni do kas biletowych. Wiecie, co wam powiem? Od tych 5 minut jak jadę, to trzymanie tego telefonu w ręce mnie bark boli. <laughs> Chyba się starzeję. No i tu mam ostatni zakręt, na dole są kasy. Tu jest jakaś szkółka narciarska na dole dla małych dzieci. No i tutaj zjeżdżamy, już tam są kasy na dole. Zwolnij, slow. Młody już na dole, a ja dojeżdżam.
No i tu mamy początek wyciągu. I tak jak mówiłem, byliśmy pod stokiem narciarskim w weekend teraz i parkingi były zapchane, ciężko było dojechać. A teraz mamy nowy rok, parkingi puste, kolejek jak widzicie żadnych, raz na jakiś czas zjedzie jeden narciarz. Na stoku, jak widzicie, jak nagrywamy też pojedyncze osoby, co zjeżdżają. Fajnie się jeździ. Nowy rok jest dużo mniej ludzi niż tak normalnie w weekendy. No i 3 godziny jeżdżenia za nami. Warunki super. Mamy około godziny 14 i dalej kolejek nie ma. Więc jeżeli chcecie pojeździć bez kolejek, to nowy rok jest dobrym rozwiązaniem. My się powoli zbieramy, jeszcze trzeba narty pościągać, popakować i powoli jechać dalej. Może jeszcze zaliczymy jednego niedźwiadka, którego wczoraj nie zaliczyliśmy. Zobaczymy, jak tam na drogach, czy będą duże korki, czy nie. Podsumowując 3-godzinne jeżdżenie, muszę przyznać, że sam stok narciarski jest fajny. Cenowo troszeczkę drożej, jeżeli chodzi o karnety w porównaniu do czeskich ośrodków, ale jeżeli chodzi o Wisłę, no to trzeba się z tym liczyć, bo zawsze ceny były troszeczkę wyższe. Jeżeli chodzi o sam stok, jest fajnie przygotowany, mimo że nie ma śniegu, no to były naprawdę rewelacyjne, rewelacyjne warunki, fajnie zatarkowany był cały stok. Na górze znajduje się restauracja, myśmy w niej dzisiaj nie byli, ale znajduje się restauracja i widać, że bardzo dużo rozbudowują. Tam stoi bardzo dużo takich miejsc, gdzie stoją jakieś belki, stoją jakieś koparki i tak dalej. Widać, że ten cały ta górny ośrodek będzie, ta górna stacja będzie powiększana i rozbudowywana. No więc dużo tego ma powstać. Tam są też te alpaki, są inne atrakcje, są te punkty widokowe, które Wam prędzej nagrywałem, z których naprawdę są piękne widoki. Jest ta restauracja, jest takie miejsce, gdzie można wejść na narty, tak jakby na skocznię narciarską i zrobić sobie zdjęcie, taki, że tak powiem, miejsce pod fotki. No i na dole oczywiście wypożyczalnia kasy, zaraz dostępne przy parkingu, nie trzeba nigdzie daleko biegnąć. Parking dosyć duży, bo mieści ponad 300 samochodów, więc w centrum Wisły fajne warunki, fajny stok, nie ma co narzekać. Ja jestem bardzo zadowolony, pojeździłem 3 godziny na nartach pierwszy raz w tym roku. No i warunki dopisały. Rok temu byliśmy w Wiśle też w sumie w Ustroniu na Sylwestra, to nie było w ogóle warunków na narty, a dzisiaj deszcz padał, jak jeździliśmy i jeden w sumie stok tylko był czynny, a dzisiaj naprawdę warunki dopisały, w nocy mrozik był, więc śnieg był fajny, sypki, no dla mnie rewelacja.